jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego. Inspiracją być. Blondynka na kołach. Witajcie, moi drodzy. Jeszcze parę dni wcześniej pytałam Was o Wasze opinie i rady na temat mojego ponownego udziału w eliminacjach do konkursu Miss Polski na wózku. Edycja dwa tysiące dwudziestego trzeciego zbliża się wielkimi krokami. Pragnąc zaakcentować, iż piękno nie ma barier, a kobiety jeżdżące na wózkach są równie wartościowe jak pełnosprawne, chciałabym dodać jeszcze kilka słów na ten temat. Być może co niektórzy z Was stwierdzą, iż zamieszczam zbyt wiele postów dotyczących tematyki piękna i wiary we własne siły osób z niepełnosprawnością. Jednakże zwróćcie uwagę, bez naświetlania tego problemu nie dojdzie do koniecznej zmiany. Bez akcji nie ma reakcji. Muszę przyznać, iż zajęło mi wiele lat, by zyskać na tyle pewności siebie, by zacząć otwarcie i szczerze pisać o mojej drodze do szczęścia. Nie ukrywam, mocno zależało mi, by w końcu poczuć się prawdziwą kobietą i zacząć ją podkreślać. Zmagałam się z własnymi wątpliwościami, nieśmiałością, brakiem samoakceptacji. Krzywdzące stereotypowe kojarzenie dysfunkcji z brzydotą tym bardziej nie pomagało. Doskonale wiedząc, że mój ówczesny problem nie jest odosobnionym przypadkiem, a także, że duża część z Was, moich czytelniczek, doświadcza podobnych wątpliwości co do swojej wartości. Chcę dodać Wam otuchy. Walczcie o siebie. Redaguję i zamieszczam te posty, by stały się dla Was inspiracją i dowodem, że nigdy nie jest za późno na odkrycie swojej tożsamości jako kobiety w pełnym znaczeniu tego słowa. Nie tylko jako określenie płci. Kochane, warto walczyć o poczucie własnej godności i wartości. Nie poddawajmy się już na starcie. Choć droga do odkrycia siebie, określenia swojego miejsca i sensu życia może się nam dłużyć, to na mecie włożony trud i czas nie będą miały znaczenia. Zyskacie wiarę w siebie, a wasza samoocena poszybuje w górę. Można płynąć z nurtem zdarzeń wokół nas. Można walczyć z prądem życia, poprosić o pomoc lub wziąć sprawy w swoje ręce. Należy jednak działać. Nikt nie przeżyje życia za nas. To jest nasza szansa.